Tam widać czubek tego krzyża. Tutaj zastępuje mi Giewont. Koło tych bloków jest kościół i tam jest krzyż. Ale zaczynamy. Subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj taki bardzo ważny temat. Czy kanał na YouTubie może mi zastąpić sponsora i spowiednika i przyjaciela? Moja odpowiedź jest krótka. Tak. Jeśli podchodzicie do tego, że będziecie szczerzy i prawdomówni, to takie wyznanie publiczne jest przed Bogiem i przed ludźmi, a o to chodzi. Także polecam każdemu. Załóżcie taki kanał i spróbujcie. Nie jest to łatwa sprawa, ale warto. Naprawdę warto. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.